Pododdziały składające przysięgę. Baczność! Cztery kroki na wprost. Marsz! Żołnierze wyróżnieni złożeniem przysięgi wojskowej na sztandar. Do sztandaru. Marsz! Do przysięgi.
Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam.
Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam.
Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej.
Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej.
Bronić jej granic i niepodległości.
Bronić jej granic i niepodległości.
Stać na straży Konstytucji.
Stać na straży Konstytucji.
Strzec honoru żołnierza polskiego.
Strzec honoru żołnierza polskiego.
Sztandaru wojskowego bronić.
Sztandaru wojskowego bronić.
Za sprawę mojej ojczyzny.
Za sprawę mojej ojczyzny.
Potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić.
Potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić.
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak mi dopomóż Bóg.
Po
Tak trochę już lepiej widać, bo to słoneczko przyszło.
To trochę lekko.
Mhm.
Przysięgę.
Nie wiem, gdzie stałem. Widzę go. Między czapkami. Tutaj nikogo nie było widać, bo jest w ostatnim rzędzie.
Pododdziały składające przysięgę. Tył, zwrot.
A, ale to wtedy wszystko jak
Cztery kroki na wprost. Marsz. Tył, zwrot. Na prawo. Patrz. Poczet sztandarowy. Baczność. Do szyku. Marsz. Pododdziały baczność. Pododdziały spocznij.
Proszę kapelana, księdza porucznika.